Siemaneczko, witam was na mojej pięknej serii od Fergusona do Lexiona. Tak, tak ta seria się nazywa. I napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba. No mi się podoba bardzo. I no, pięknie tutaj sobie po żniwach New Holland stoi w wywiadzie. Tutaj przygotowany fendzik do siewów. Tutaj do groberowania, co dzisiaj będziemy robili. Ale najważniejsze, co będziemy robili, to powiększanie pola. I mam zamiar powiększyć pole numer 19. Te zostawię w spokoju jak na razie, ponieważ mam do niego małe plany mam do niego. I idziemy sobie od razu po nasze dwa nowe nabytki. I mieliśmy 152, miałem 152 tysiące na koncie, ale i nagrałem to, ale mi się wyłączyło nagrywanie i dźwięk, więc pomyślałem, że nie ma sensu tego dodawać do filmu i po prostu przejdę. Co jest? A. Dobra, sąsiad tutaj sobie zgrada jakiegoś kupił. No to co? Idziemy. O, jest piękny John Deere. To jest John Deere ze średnich już. Za 119 tysięcy 6M Series. No, fajnie się prezentuje to. Odpalamy. A, ten dźwięk. No. Wczoraj był mały taki, opijaliśmy tego John Deere'ka, więc wiecie, troszeczkę mnie może chwiać na boki, ale to kwestia wyczucia. Kurczę, jestem nieprzyzwyczajony do tych przycisków. O, dobra, ja sobie od razu. Strasznie nienawidzę, jak mi laguje. Tak wkurza człowieka, że szok.
Już wam pokazuję, jak mam zamiar to powiększyć. Więc jak jestem tu, idziemy sobie tak, tak i tak o. Tutaj troszeczkę, tak i tak. Tutaj o sobie dochodzimy to wszystko. No i tak powiększymy te pole. A te pole jeszcze zgruberujemy i tam w następnych odcinkach posiejemy. Zobaczycie, co posiejemy. To lecimy. Ale podoba mi się ten zestawik. Tak to fajnie wygląda. Leciutko w tym John Deere koła przednie latają. To nie przyciąża ten pług. Ale na to nic nie poradzę, bo próbowałem, kupowałem poza kamerami na innym, jakby to powiedzieć, na innym serwerze próbowałem i obciążniki, nie dało się zaczepić żadnego obciążnika. Więc pomyślałem, trudno, niech tak będzie, oby tylko wyszedł odcinek. Dobra. Jeszcze raz sobie się przejadę dookoła, tak? O, tutaj zostawimy I lecimy. I koniecznie zostawcie pod tym filmem łapeczkę w górę, bo nagrywam to o pierwszej w nocy specjalnie dla was, więc przydałoby się. Jeszcze jutro z samego rana będę to montował, więc mamy już 6 minut odcineczka. Szybko to leci dość. Myślę, że teraz będziemy działać tak, że będę się zawracał i później po prostu tak jak teraz. Patrzę tak, że jest już 8 minut odcinka. Nie wiem, czy ja się wyrobię z gruberowaniem. Chyba że ja puszczę zaraz pracownika. No, tak myślę. Tak. Się przesiadamy.
Dobra. A najwyżej te duże pole skroberuję w następnych odcinkach. Tamte małe pole będę siał takie coś, że ono nie potrzebuje po prostu dużo. Nie będę na razie zdradzał co, bo to może zdradzić wszystko. Tak naprawdę co chcę zrobić na następne odcinki. Przepraszam was najmocniej, że ja tak mało się odzywam, ale próbuję się skupić czasami, żeby nie wyszło to źle. I jest dobrze. Poza tym nie mam o czym rozmawiać. Chcecie, to mogę porozmawiać o tym, czemu założyłem ten kanał. No, w sumie się nudzę, więc porozmawiam o tym. A pomysł tak naprawdę wziął się z niczego, ponieważ grałem sobie przepięknie tutaj w farminga na pewnej mapce z... Nie pamiętam, z jakiej to stronki była mapka, ale to już nieważne. Kolega do mnie zadzwonił, to było przed lekcjami online i pyta się, co robisz. No ja mówię, no sobie siedzę, gram w farminga. On mówi, pokaż jak grasz. Włączyłem mu nagrywanie ekranu i on do mnie mówi takie coś. Oglądasz Mafię Solec? Ja mówię, no a jak? Oglądam oczywiście. On mówi, to weź zacznij nagrywać, bo ja miałem wcześniej inny kanał też, tylko nagrywałem tam vlogi. I on mówi, to weź zacznij nagrywać z farminga. Mafia Solec, wiesz ile na tym zarabia? Ja mówię, no wiem, ale nie bardzo tak o pieniądze chodzi, to bardziej dla zabawy, ale no ja mówię, w sumie dobry pomysł. Ponagrywam, nie będę się nudził, przynajmniej na czas lekcji online. Oczywiście później też będę nagrywał po lekcjach online. O to się nie martwcie, nie martwcie.
Bo fajny kontencik załapałem. Dobra, ostatni przejazd. Dobra. Jest pięknie. Tutaj myślę, że na 3 razy pójdę. W sensie raz w tą i z powrotem i raz w tamtą stronę. I już tam będę kontynuował. Troszeczkę ponagrywam od środka. Nie wiem, czy nie będzie mi lagowało, ponieważ od środka tak średnio bym powiedział z tymi FPS-ami. No ale ja nic na to nie poradzę. Nie chce mi się później wracać, wezmę tego omijaka. O, dotąd mniej więcej dojadę sobie. Czasami jak pomylę na tej klawiaturze, to Dobra. I z powrotem jedziemy. O, no i pięknie. O. Tutaj mamy małą górkę. Ale myślę, że z naszym siewniczkiem małym wszystko będzie ładnie, pięknie. Dobra, ja jeszcze sobie zaraz to poprawię, bo troszeczkę zbyt krzywo poszedłem z tym. <clears throat> Ach, koronawirus. Nie no, żartuję, nie mam.
O. W ogóle śmieszne miałem rozpoczęcie roku szkolnego, bo przy drugim dniu chyba, gdzieś tak 3/4 drogi się zepsuł autobus na mnie. No. To było takie XD. A myślę, że z tym kawałeczkiem 10 minut się wyrobię. To już 20 minut odcinka jest. Szybko ten czas leci, jak nie wiem. Ale no ja nic na to nie poradzę. Czy ja coś kiedykolwiek na coś poradzę? Jedynie co mogę robić, to częściej nagrywać odcinki. Chociaż, że tego też nie obiecuję. Nie wiesz. Jeszcze możliwe, że jutro coś nagram. Chociaż raczej nie. Nie. Jakby miał się jakiś odcineczek pojawić, to możliwe, że w środę, czwartek. Środa, czwartek, kolejny odcineczek.
W ogóle skąd mi się wzięło na koncie 152 tysiące? Jeśli ktoś był uważny w tamtym odcineczku, to mówiłem, że sprzedam sobie poza odcinkiem jeszcze całe zboże z silosu. Tak zrobiłem i 152 tysiące mi wyszło. Więc w sumie fajnie. A mamy teraz taki fajny nabyteczek nowy. Dobra, tutaj już sobie tak pójdziemy. Czekajcie. Żadna skiba nie połamana. Nie. Dobra, możemy jechać. Sąsiad się długo nie nacieszył. Nic nie połamaliśmy. To najważniejsze. To, żebym połamał, to tam. Gorzej z tym, że sąsiad będzie się cieszył. Jeszcze tutaj sobie raz oblecę. Dobra, pięknie.
Już mi zaczyna brakować miejsca. Zaczyna ciąć się. No teraz zbieram pieniądze na... W sensie w realu zbieram pieniądze na nowy dysk jakiś. Bo ten już tak mi muli, że to nie do wytrzymania jest. O. Dobra. Piękny zestawik. Lubię markę John Deere. O kurde. Się zablokowałem. Dobra. O. Akurat sobie zdążę jeszcze pograberować. Mamy 27 minut, 26 minut odcinka. Więc jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Fendcik ten też mi się podoba. W ogóle fajne mamy maszynki na tej farmie. Znaczy mamy, no. Ja mam, ale wy też jesteście ze mną na tej farmie. Jednak gdyby nie wy, nie byłoby tej farmy. Znaczy byłaby jakaś inna, ale... Oho. No tutaj już nie za fajne mam lagi. Niestety to się odbija też na filmie. Myślę, że zdążę. Zdążę sobie zakończyć odcineczek.
Dobra, jeszcze sobie ten poprzecznik walniemy. Lecimy. O, dobra. Tak sobie zakończymy ten odcineczek. Zasubskrybujcie ten kanał, łapeczka w górę, trzymajcie się, cześć!